Jezu.
Macie takie. No zajebiste B B.
Nejda rzucili, gdzie ja się patrzę?
Się zlagowało, co jest? O! Co to było? Na mnie zabił, grę mi zlagowało. No i...
Ja dead. Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj pokażę wam, jak poprawnie cheatować w Counter Strike Global Offensive. Dobra, to tak. No, pluch!
No co dalej?
Nie widzę tej ściany tu! Nie mogę skoczyć teraz. No kurwa!
Ła, ła, ła. Ła.
<laughs>
Why you do that?
Wykraczujemy to.
Go I go.
Jakim to jest? Co się dzieje?
Boję się tam o.
<laughs> Kurwa. Nie wierzę. dwadzieścia dwie minuty jeszcze, spokojnie. Ja się potruję się tam z dziesięć rund.
Good job. Good job, Orange.
Mhm, mogę ci bejtować.
Mam granatę biorę.
Side
Ale...
Po, dignąłem go! Na sajdzie. Pit, dosłownie pit, albo e, pałacowy. E, nie, e, graveyard.
Defuse?
Nice. No time.
Ma, ma czas, ma czas.
Good job.
Easy.
Very nice.
Będzie to Marcelo.
Зарежь, зарежь. Блядь, вы чё слили? Идите нахуй, блядь. Ебать.
Boże się.
One balloon. Dead.
O wow.
Nice.
Kapsel.
Wiele wymagasz?
Kapsel to był
Sorry, I didn't know you was there. Sorry.
Minecraft. Minecraft z bratem był filmem.
She say I'm a
Waiting for opponent.
Rej.
I can be your lady.
Girl, you drive me crazy.
A M G Mercedes.
Speeding down the highway.
Looking at the street light.
Eating on a Friday.
No one. Wait, fuck, I messed up.
<laughs> It was still great, I love it.
I can never sleep right. No, I hurt you.
no, I don't deserve it.
Miałem parcie.
To jest kurwa.
Stanąłem na tobie! Czy ty rzucałeś akurat?
Nie, ale
ale myślałem, nie, Oła, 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 oj, oj! Chyba się kabel skończył. Cio? Cio?
Nie, nie mam dźwięku ostry.
Trzy mordę.
Ale ja słuchałem na jakimś filmie.
Ale jestem mocna!
Ale u...
To, że Phoenix. Trafiłem? Kurwa.
Trafiłeś.
Serio? O, to było pluszczam, widzowie.
No i nic nie widzę.
Nie masz widzieć.
Krótki B F G, mordeczko twoje kardio.
Jest roczna. O kurwa, hello. ¿Cómo estás?
Ale się to zdechowało, chyba ci tyle. Widziałeś Marcel to? Zrób partygo. To zdechował?
O!
Dostałeś headshota, nie wiedziałem, że...
Najlepsze jest to, że słuchać kiedy plus celuje, a kiedy nie.
Aj! No, mogłem na raz, szczerze mówiąc. Trafiłem cię w nogę, nie wierzę!
Co to jest?
Odbyt ci
No odbyt, no dobrze.
Nie mów tak.
Aj, aj, aj. No i co ty robisz? Co ty robisz?
Oddałem ci quickscope'a, wow. Wow.
A czekaj, skoro widzisz tylko bombę. O, o, czekaj.
Ja widzę cię.
To są w ręku.
Nie, trafiłem!
Co? Słucham? To tam mam.
Czysto.
Trzy.
Co? Przecież to było w tobie. Też minus skopa.
Nagroda prowania.
Wodziary.
Od niej skrót to jest poty.
Co to za nagroda gamingowa?
Jest Plush of the Year.
Plush of the year, okej. To mi się podoba.
Mordefować.
Mogę chować, no.
Pluchowi brakuje kul. Trumna go obroniła, co za ironia. Trumna uratowała mu życie.
Ja w rytm muzyki.
Kurę. Kura.
Nie udało się w rytm.
Musisz pluch zabijać kury, bo Marcel tego nie lubi.
Ja też lubię.
Kurwa. Trudno, musisz się poświęcić.
O!
Z czego?
Jak poleciał! To łączył, kurwa, teraz jestem jeden na dwóch.
Sorry.
Na pewno?
Bo...
No to bla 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 bla.
Ty, ale ja chcę kurwa przecież kwalifikację, to po co mi podsumowuje?
Verstappen ma zesrać
Verstappen był
Trzeba włączyć Deagle, bo to nie chce mi się.
Nie wiem, czy go supportować, czy co.
Ja ja potrafię tylko.
Babę masz. Bombę.
Bombiasto.
A tam twój deagle?
No, dostałem trochę w głowę.
<laughs>
Eee, pałac jest. Dwóch albo trzech nawet.
Tetris, Tetris, Tetris. Nice.
Fuck. O nie, o nie. Jezu, jak nie trafił.
Fuck. Ale flesza zajebał w ziemię. <laughs> Nice flash.
Skok.
Skurw.
Ale mnie zbejtował.
Zaczął strzelać do poprzedniej pasie.